Witam serdecznie Kasię Mosur, kategoria do lat 15. Kasia gra podczas Mistrzostw Polski Śląska. Kasiu, jak ten turniej cię traktuje?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze sobie radzę i myślę, że też lepiej psychicznie zagrałam i bardzo dobrze ostatni mecz grałam, więc jest dobrze.
Które miejsce zajęłaś?
Piąte.
To twój największy sukces?
W mistrzostwach tak.
Okay, a największy sukces w ogóle?
Drugie miejsce w klubowym turnieju tutaj.
Wow. A taki prywatny sukces. Zacznijmy od sukcesów w ogóle. Twój prywatny sukces, jaki uważasz, co uważasz za twój największy sukces w życiu do tej pory? Masz 14 lat.
Ciężko powiedzieć, szczerze mówiąc, bo nie, no w sumie to nie robię nic oprócz squasha, ale
Ale to nie musi być sportowy. Taki twój wewnętrzny, jak ci...
wewnętrzny, no, że się rozwijam psychicznie i też karierowo, więc tak.
Wow. To jest bardzo dobra odpowiedź. Super.
Tak.
Bardzo dziękuję. Już się cieszę na ten wywiad. Reprezentujesz klub S4S Silesia.
Dokładnie.
Opowiedz o twoim trenerze, o twoich treningach.
Trenuję z Adrianem Marszałem codziennie, znaczy Jezus, dwa razy w tygodniu grupowe i raz w tygodniu indywidualne. Trenujemy raczej pod technikę, bo no jednak to jest jedna z najważniejszych cech grania w jakikolwiek sport. Teraz skupiamy się głównie na odbijaniu od szyby i woleju. Gramy też trochę dropa i no w sumie to tyle, ale też <laughs> staramy się poprawiać to, żebym spinała brzuch i żebym dobrze stawała, żeby uderzenia miały siłę i były dokładne.
Wow. Nie wiem, czy by lepiej bym to ujął. Myślę, że squash na tym właśnie polega. To, co powiedziałaś. Kasia Mosur, przypominam. Kasiu, powiedziałaś, nad czym pracujesz. Twoje mocne strony. Właśnie, ty grasz 3 lata dopiero.
Tak.
Możemy powiedzieć o twoich mocnych stronach na korcie?
No myślę, że na pewno ostatnio granie do przodu, bo poprawiłam to o wiele. I myślę, że serwis, chociaż też nie zawsze wychodzi mi tak jak jest, ale jednak większość serwisów ostatnio zdobywa mi punkty, więc
Czy serwis jest ważny według ciebie w squashu?
rozpoczyna grę, więc jest bardzo ważny.
No, jest na pewno mniej ważny niż w tenisie, ale na pewno jeżeli zepsujesz serwis, to możesz być ukarana, prawda? Więc ten serwis jest też istotny. Ile masz w repertuarze serwisów? Rodzajów? Powiedzmy, no, lob, podpowiem, lob, albo jakiś mocny serwis, na ciało serwis.
Ostatnio gram, staram się patrzeć, gdzie jest mój przeciwnik i to zależy od tego, gdzie zagram. I najczęściej w sumie gram albo na ciało, bo stawają bardzo blisko i będzie to efektywne, ale najczęściej jednak gram taki do tyłu o szybę, żeby tylko się odbił.
Mhm.
Dobrze. Twój idol.
Squashowy Adrian Marszał, Diego Elias i Gawat.
A wśród kobiet?
El Sherbini.
Okej. A w Polsce?
W Polsce Julia Pataonk.
Pozdrawiam Julię Patałąg. Kasiu, bardzo dziękuję. To krótki, intensywny wywiad. Powiedz mi jeszcze o twoich marzeniach i na koniec możesz kogoś pozdrowić. Twoje marzenia życiowe, nie tylko squashowe.
Żeby wszystko się powiodło. To co, jak moje plany na przykład na życie i tak dalej, żeby dużo podróżować, żeby zwiedzać świat, nie tylko jakby, znaczy też Polskę, bo Polska uważam, że to jest bardzo piękny kraj.
A co się ma powieść? Tak.
No a squashowe, żeby dobrze grać, żeby wygrywać.
Masz jakiś taki cel, nie wiem, bycia mistrzem Polski, mistrzynią Polski, czy po prostu się cieszysz każdą chwilą na korcie? Jak to jest? Czy masz jakiś cel taki w głowie?
No myślę, że drużynowe Mistrzostwa Polski, bo uważam, że zwycięstwo takie drużynowe, kiedy drużyna jest bardzo fajna i dobrze ci się z nią gra, jest najważniejsze. Nie tylko indywidualne, ale też życie z ludźmi.
Wow. Pozdrów kogoś.
Iwa tutaj stoi, Adriana Marszała i Gałabę i moją mamę i tatę.
Bardzo dziękuję. Moim gościem była Kasia Mosur, playerka, która gra 3 lata w Polsce. Bardzo dojrzale mówi. Ma lat 14. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.